Tak tam nie spojrzała. Ja mówię, no może by sprzątnęła. Coś ty, nie dotknęła.
No tak.
Jak ja się odwróciłam, to dopiero. O Boże, grubas się nie może odkręcić. No pomóżcie jej, no.
Chodź tu, dziewczynko, chodź tu.
Zobacz, ona ma kość.
Dziewczynko, będziesz duża, duża, chodź cię wezmę na oczka, na opka, chodź na opka. Chodź, dziewulko, na opka.
Zuzia. Zuzia, to nie będę.
Czarnuśku. Czarnuśku.
Zuzia, to nie będę.
To jest twój tata.
A jaki niepodobny. <laughs>
A to jest twoja nowa mama niedługo. Szorę to zaraz poznasz, <laughs> jak będziesz starsza. No?
Ale ci o co chodzi ci? No, no.
Nie chcesz się z nami gadać? Śpiąca jestem taka, jestem śpiąca królewna. O Jezus, jaka ja jestem śpiąca.
Chodź, chodź, chodź. To żeby ci się nie machnęła tylko.
Nie, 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 nie.
Chodź, Momcia, chodź, chodź, chodź. Tylko nie po dzieciach.